Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Właśnie dzisiaj zakończyliśmy pierwszą edycję 4 spotkań rozwoju duchowego, rozwoju osobistego, podczas których praktykowaliśmy medytację, spotykaliśmy się z wewnętrznym dzieckiem, praktykowaliśmy ho'oponopono, techniki oddechowe, jogę śmiechu. Pracowaliśmy z energią na wielu poziomach. Spotykaliśmy się z tymi częściami siebie, które zostały utracone, które były odrzucone, które tak naprawdę potrzebowały naszej uwagi. Te spotkania zamieniły się w przepiękny, bardzo głęboki i wartościowy proces terapeutyczny, proces poznawania siebie, przyłączania się do siebie, do tej części, z której zawsze szukamy, z którą utraciliśmy kontakt. Jestem przeogromnie wdzięczny każdemu, kto uczestniczył w tych spotkaniach. Było to dla mnie ogromną przyjemnością, ogromnym wyzwaniem móc współtworzyć razem z Wami te warsztaty. Energia była niesamowita, ludzie byli fantastyczni. Także postanowiliśmy, ja też postanowiłem, że będziemy kontynuowali dalej takie spotkania. Kolejna edycja spotkań, 4 spotkań, zacznie się w styczniu, od pierwszej soboty stycznia, czyli 6 stycznia. Spotkania będą się odbywały o godzinie 13 czasu polskiego, będą trwały około godziny, także jeśli jesteś zainteresowany, jesteś zainteresowana, to możesz wysłać do mnie informację na priv albo napisać pod postem. Ja też wkrótce udostępnię konkretny plan, jak będą wyglądały te spotkania, konkretne informacje, jak się zapisać. Także bardzo serdecznie Cię zapraszam do tej bardzo wartościowej podróży w głąb siebie, podróży, w której będziemy razem transformować, uwalniać i poznawać samych siebie tak naprawdę. Także bardzo Ci jeszcze raz dziękuję i zapraszam serdecznie na kolejną edycję spotkań po nowym roku. Pozdrawiam serdecznie. Hej!